Skupmy się teraz na wyborcy. Przed nami wybory samorządowe. Do Rady Miasta we Wrocławiu kandyduje prawie sześciuset kandydatów. Kandydaci stosują różnego rodzaju, jeżeli mogę tak powiedzieć, chwyty socjotechniczne. Jak nie dać się na to złapać, jak poznać tych kandydatów?
No to jest dwadzieścia osób na jedno miejsce, bo to tak mniej więcej wychodzi, nieco zaokrąglając. Więc ja myślę tak, że tutaj w każdym okręgu wyborczym oczywiście tą ofertę będziemy mieli nieco skromniejszą, bo to jednak ta grupa sześciuset kandydatów, o których pan mówi, ona dotyczy całego miasta. Ona się oczywiście najpierw podzieli na siedem części niejako, prawda? Więc ten wybór w okręgu będzie mniejszy, no ale mimo wszystko to jest i tak jeszcze ogromna liczba ludzi. No, wydaje się, że tutaj taka procedura poszukiwania tego właściwego kandydata powinna być niejako dwuetapowa, to znaczy, ponieważ to są proporcjonalne wybory, więc oczywiście trzeba zacząć od tego, żeby znaleźć sobie komitet, który najbardziej jesteśmy skłonni poprzeć. I to, proszę zauważyć, wcale nie musi być komitet partyjny. Tutaj ta oferta tych komitetów wyborczych niezwiązanych z dużymi partiami jest na tyle duża, że w tych wyborach spokojnie można poszukać. Tu nikt nie może powiedzieć, że zostały mu tylko partie, że nie ma żadnej alternatywy. I to jest pierwsza rzecz. Natomiast jak już się zdecydujemy na komitet, na listę, no to teraz pora przyjrzeć się tym kandydatom, którzy tam się znajdują, bo znowu no, takim automatycznym odruchem jest głosowanie na lidera, a to przecież wcale nie musi być kandydat z naszego punktu widzenia najbardziej optymalny i nam najbliższy. Także no, to wymaga niestety trochę wysiłku, trzeba się tym wyborcom przyjrzeć, trzeba się tym kandydatom przyjrzeć, trzeba zobaczyć, co proponują i krótko mówiąc, najlepiej byłoby po prostu tych kandydatów niejako poznać osobiście. Tutaj wybory lokalne dają tą przewagę, że ci kandydaci są blisko nas i oni teraz przez te dwa tygodnie będą szukać kontaktu z mieszkańcami. Może nas odwiedzą, może gdzieś w pobliżu będzie jakieś spotkanie z wyborcami, więc taki, myślę, bezpośredni kontakt jest dla wyborcy chyba najbardziej korzystny, chociaż oczywiście no, wymaga pewnego wysiłku, trzeba poświęcić trochę czasu na to spotkanie czy rozmowę.